Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj chciałbym zaprosić Was do fragmentu, który mówi o wierze, a więc 11 rozdział listu do Hebrajczyków, pierwszy werset i kilka innych wersetów z tego rozdziału będziemy dzisiaj czytać. Ale na początku przeczytajmy pierwszy werset, który brzmi tak. Wiara jest podstawą spełniania się tego wszystkiego, co jest treścią nadziei, przekonaniem o prawdziwości tego, co niewidzialne. Kiedyś przeczytałem takie słowa, że łatwiej jest biec szybko jedną minutę, niż maszerować cały dzień równym krokiem. I przyglądając się życiu chrześcijańskiemu, myślę, że możemy również powiedzieć, że wielu ludzi potrafi wytrwać w wierze w spokojnym czasie, ale nie potrafią wytrwać w czasie próby, doświadczenia czy jakiegoś kryzysu, który przychodzi do życia chrześcijańskiego. A autor dzisiejszego tekstu mówi nam, że wiara to podstawa, która ufa Bogu bez względu na koszty. Że wiara to chwycenie się Boga za słowo i całkowite poleganie na Jego obietnicach. Że wiara nie łączy się z nadzieją z zewnętrznymi okolicznościami, ale jest duchową rzeczywistością. Bo w szóstym wersecie 11 rozdziału listu do Hebrajczyków czytamy tak: bez wiary przeciwnie nie można podobać się Bogu. Kto bowiem przychodzi do Boga, musi uwierzyć, że On istnieje i nagradza tych, którzy Go poszukują. A więc widzimy, że wiara to jest nadzieja, która łączy nas z duchową rzeczywistością. I dalej w tym samym rozdziale, w 17-18 wersecie czytamy takie słowa. Dzięki wierze Abraham poddawany próbie przyniósł na ofiarę Izaaka. Ofiarował jedynego, on, który otrzymał obietnicę i do którego powiedziano: Twoim potomstwem będzie nazwane potomstwo Izraela. Te dwa wersety pokazują nam, że wiara uczy nas radzić sobie z wyzwaniami i trudnościami, które przychodzą. Dlaczego? Dlatego, że tak jak Abraham uchwycił się Bożego Słowa i Bożej obietnicy, tak i my, kiedy uchwycimy się Słowa i Słowa Bożego i zawartych w nich obietnic, jesteśmy w stanie radzić sobie z wyzwaniami i trudnościami, dlatego że przychodzi Duch Święty, który nas umacnia, który nas prowadzi, który nas pociesza i który też daje siłę do pokonania tych trudności. Tak jak w przypadku Abrahama widzimy, że spotkał się z wielką trudnością, ale Boże obietnice i Boże Słowo pozwoliło mu przetrwać, pozwoliło mu poradzić sobie z tym wyzwaniem i tą trudnością. Dlatego też zachęcam nas do tego, żebyśmy każdego dnia polegali na Bożym Słowie i Bożych obietnicach, które są zawarte w Jego Słowie. I pamiętajmy, że wiara łączy się z duchową rzeczywistością, a nie z zewnętrznymi okolicznościami, które nas spotykają. Radości w Panu. Do usłyszenia w Słowie na dobry dzień jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.